Człowiek nawet nie wie, że jutro wszyscy mają wolne. Siemano, z tej strony Mrożon, mamy 5 dni do matury. I tak, dzisiaj powiem wam taką może śmieszną sytuację, bardziej chyba douczającą, taką, mam nadzieję, że wysniecie z niej wnioski. Nieraz w internecie, znaczy w internecie może nie, w telewizji bardziej, słucha się, jak to nawigacja, no okej, nawigacja jest bardzo fajną rzeczą, bo ona pomaga nam się dostać w ciężko dostępne miejsca, jak nie wiemy, gdzie dojechać. Jest to bardzo fajne, bardzo nowoczesne urządzenie, bardzo pomaga i tak dalej, i tak dalej. Ale też są ludzie, którzy twierdzą, że nawigacja jest złem, ponieważ wyciągnie nas gdzieś tam przez środek lasu i nie wiem, każe nam wjechać do jeziora i tak dalej, i tak dalej. Zawsze mówiłem, myślałem, takie jest moje zdanie, że po prostu tak to jest, jeśli na przykład wybiera się w opcjach nawigacji krótka trasa, którą po prostu prowadzi, okej, on poprowadzi najkrótszą i właśnie przez jakieś pola, przez jakieś lasy, przez cokolwiek, albo po prostu się jej nie słucha i powie, a nie, ja tu pojadę, bo będę mądrzejszy od nawigacji. Tak, no i właśnie chyba już wiemy, o czym będzie ta historia. Otóż w sobotę jechałem sobie na wspomniany paintball z Rojem. Muszę szybko to nagrać, bo zaraz będzie w końcu relacja Roja. Trzeba będzie to sobie zobaczyć i odświeżyć. No i tak, jadę sobie, jadę, mniej więcej trasę znałem po prostu do pewnego momentu, bo to była ta sama trasa, którą jadę zawsze do Częstochowy. No ale potem gdzieś tam skręcam w lewo i jadę przez jakieś wiochy, różne miejsca, gdzie tam, gdzie po prostu tak jak mnie prowadziła nawigacja, bo ja po prostu nie wiedziałem kompletnie nic. No i jadę sobie, jadę, no i minęło to pół godziny, czy tam ile tam jadę i chyba miałem do celu, miałem napisane, że, bo wiecie, tam można sobie ustawić, żeby pokazywało różne rzeczy. Do celu chyba, czy ja wiem, 4-5 kilometrów. Znaczy, tam gdzie mieliśmy być w Forcie Belweder, on jest na ulicy Leśnej. Tyle, że w nawigacji znalazłem tylko i wyłącznie samą miejscowość, w której się ten fort znajdował i ta miejscowość jakby nie miała wpisanych ulic w nawigacji. Więc no stwierdziłem, okej, no to nawigacja poprowadzi mnie do tego miasta, znaczy <laughs> miasta, no to jest wieś, do tej wsi, a tam po prostu już jakoś sam znajdę tą ulicę. No i jadę sobie, jadę. Widzę, że mam jakieś, mówię, 5 kilometrów do celu, ale widzę na nawigacji, że gdzieś równoległa ulica, do której ja jadę, jest właśnie Leśna. Mówię, o, fajnie, to myślę sobie, że akurat na nawigacji jest napisane, że jedź prosto po prostu przez te jeszcze kilka kilometrów i potem Jest prawdopodobnie skrzyżowanie i 80 metrów za skrzyżowaniem jest cel. Więc myślę, no dobra, no to nie będzie ta ulica. Tutaj widzę równoległa ulica do tej jest Leśna. Akurat się zaczyna, więc skoro tu się zaczyna, no to jak pojadę wzdłuż niej, no to dojadę do Fortu Belweder. Tak, no przecież jest to oczywiście logiczne. No jest, no jasne, że jest. No więc mądry Damianek skręcił w lewo, dojechał sobie na tą Leśną i jedzie Leśną. Jedzie, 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 równolegle tak jak szła ta ulica, którą jechałem wcześniej, więc jakby moja odległość do celu nadal maleje, bo jechałem cały czas w tym samym kierunku. I jadę sobie, mijam kilka skrzyżowań, oczywiście cały czas droga się ciągnie, no i nagle droga się kończy. Droga się kończy, jest skrzyżowanie, można skręcić w lewo, można skręcić w prawo, albo pojechać prosto i wjechać komuś w dom. Więc tak myślę, kurwa mać, no to chyba jest nie ta ulica. I tak sobie myślę, ale taka rozkmina, mówię, jak no przecież Leśna, no to co, to tak dwie Leśne jakoś nie bardzo. No i dobrze, no nawigacja każe mi skręcić w prawo, no jest to zrozumiałe, no bo żeby wrócić na tą, do tej ulicy, na tą ulicę, którą jechałem wcześniej. No dobra, no to wrzucam ten prawy, jadę, ale ta ulica, żeby skręcić w prawo, to już była ulica, nie ma asfaltu. Mamy gruntową ulicę, taką typową leśną ulicę. Znaczy las mieliśmy z jednej strony, z lewej strony był las, z prawej strony były pola. A przypominam, że w sobotę lało i po prostu było pełno błota. No ale dobra, no przecież no muszę pojechać i tak chciałem być tam w ogóle wcześniej. Nie spóźniłbym się, ale zależało mi na tym, żeby tam być jak najwcześniej. No i dobrze, jadę. Zaczynam jechać. Oczywiście tylko na jedynce, ewentualnie dwójka. I jadę po tym błocie. Słuchajcie, pierwszy raz w ogóle jadę po błocie, bo jakby niby prawo jazdy mam krótko. Ile mam to prawo jazdy? Rok? Może półtorej roku? To nie jest długo. Więc jadę po prostu tym samochodem po tym błocie i kurczę, tak rozkminiam, mówię, jak ja to zrobię, bo okazało się w ogóle, że jakby te drogi, mówię o tej leśnej, którą jechałem i tą, którą jechałem wcześniej, szły tak po prostu trochę, więc ten odcinek, który musiałem przejechać na początku, żeby jechać z jednej na drugiej, okazał się potem dwa razy dłuższy, po prostu te ulice szły od siebie. No i dobrze, i co chwilę się gdzieś tam prawie zakopałem, bo te dziury były takie wielkie, kolejne, wszędzie błoto, deszcz padał. Stwierdziłem w końcu, że dobra, skręcam mocno gdzieś tam w prawo, mówię, przejadę chociaż jedną częścią auta gdzieś po polu, albo w ogóle wjadę na pole i gdzieś polem przejadę, bo pole było akurat zarośnięte, bardziej to była łąka chyba niż pole. I z drugiej strony gdzieś tam, no musiałem tak ostro skręcać, żeby w ogóle wyjechać i tu trzasnę, znaczy trzasłem lusterkiem, lusterko mi się złożyło, bo w coś tam uderzyło, nie pękło, całe szczęście. A potem w ogóle samo się odbiło, nie wiem jak to się stało.
Putin. Nie, chyba nie. I jadę, jadę, słuchajcie, w pewnym momencie naprawdę się zakopałem. Mówię, kurwa, jestem jakieś 3 kilometry i 2 czy 2 kilometry. Deszcz padał, mówię, nie wiem i co ja teraz zrobię. No próbuję tam do tyłu, do przodu, kręcę w jedną, w drugą, żeby jakoś się wydostać. Jakoś się udało, słuchajcie, jechałem, jechałem dalej, ale strachu się najadłem naprawdę tyle. Bo sobie myślałem teraz trochę, kurde, jak to wytłumaczyć, co pójdę tam z buta i no cześć, słuchajcie, co wy też na paintball z Rojem? No, no. Tam możecie podejść, bo mi tam akurat samochód ugrzązł i na pewno każdy będzie chętny do pomocy w taki deszcz. Tak, no ale udało się, w każdym razie się udało i tutaj okazało się po prostu, że ta ulica leśna, którą jechałem, to nie była ta leśna. Dojechałem już grzecznie, tak jak mi nawigacja poprowadziła do tego miejsca. No okazało się, że i tak musiałem się tam dosłownie kawałek wrócić, bo myślałem, że widziałem tą potem drugą leśną na mapie, ale okazało się, że później nie można w nią skręcić dalej, więc musiałem się cofnąć. Ale tak czy siak, nie starajcie się poprawiać nawigacji, bo nawigacja wie lepiej. A jeśli, chyba że macie, nie wiem, Hummera albo jakikolwiek samochód terenowy, chociaż ja mam, znaczy nie ja, no moja mama ma samochód terenowy i doskonale wiem, że nawet osoby, które mają samochody terenowe, nie jadą terenowo. Także w ogóle nie wiem, to jest trochę taki paradoks posiadania terenowego samochodu, bo i tak raczej nikt tym terenowo nie jeździ. No chyba że ktoś ma w ogóle tylko Hummera, no to takim autem to już tylko jeżdżą prawdopodobnie po terenie. Tak, także uwierzcie, nawet jak widzicie, o to jest już, to jest ta ulica, to jest ta ulica, to może jednak troszkę się wstrzymać, ewentualnie potem wrócić i nie cisnąć się może w taką pogodę w takie drogi. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się i do jutra. Cześć! Dopiero zacząłem oglądać, ale 1:35, 6, no w każdym razie jak jest taka wielka grupa ludzi, to tutaj jakby na prawo od Roja pierwszy gość, który klęczy, to ja.